In Company of Heroes 3, no two playthroughs are the same. You can choose to recreate or rewrite history.
Moja kompania powietrzno-desantowa USA nie ma najlepszego dnia na wojnie, gdyż ostrzał z Luftwaffe zmusza mnie do opuszczenia najsilniejszej pozycji na mapie, a czołgi zaczynają atakować nas z flanki. Zostaliśmy wysłani w to miejsce z dynamicznej mapy, aby przejąć lotnisko, co nie tylko powstrzyma ataki z powietrza, które są zmorą każdej misji, ale także pozwoli schować się za liniami wroga lub uzupełnić zapasy, gdy zacznie nam brakować amunicji. Nawet w stanie pre-alpha, w który grałem już jakiś czas temu, pokazuje spektakularny krajobraz wojenny, w którym drobne decyzje na poziomie jednostki mogą odbijać się echem aż do wielkiego strategicznego teatru. Dzięki temu mogłem spisać swoje wrażenia na kartce, ponieważ miałem pomysł na tą zapowiedź, ale jakoś brakowało czasu, aby ją nagrać. Teraz odbijam się od kartki i prezentuję Wam to, co udało mi się sprawdzić w grze. Przy mikrofonie jak zwykle Broda i zapraszam Was serdecznie na krótką zapowiedź gry. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, dzwoneczku i kciuku w górę, aby rozwijać ten kanał. Jeszcze raz dziękuję i zaczynamy prezentację. Company of Heroes 2 bawiło się pomysłem stworzenia dynamicznej mapy w kampanii w dodatku Ardeny, ale trójka poszła w tym aspekcie na całość. Pomimo że nie mieliśmy dostępu do mapy kampanii w całości, tylko wydzieloną część przez twórców, musiałem się tym trochę pobawić i mogę porównać zakres i złożoność do serii takiej jak Total War. Liderzy awansują i zyskują nowe umiejętności. Od czasu do czasu pojawiają się specjalne, opcjonalne misje takie jak zabójstwo lub ekstrakcja. Zdobycie miasta i zerwanie linii zaopatrzenia wroga może być nie ladą zabawą dla każdego gracza. Istnieją także typy jednostek, które mogą automatycznie ze sobą walczyć w bitwach na mapie lub dołączyć do pełnoprawnej kompanii jako modyfikator składu w bitwach w czasie rzeczywistym, jeżeli są w naszym zasięgu. Pole bitwy wydaje się bardziej ewolucyjne niż rewolucyjne. Pod pewnymi względami jest to powrót do przeszłości, opierając się na opiniach fanów, Relic chciał stworzyć grę z naciskiem na piechotę i tempo zbliżone do Kompanii Braci części pierwszej, w przeciwieństwie do Company of Heroes 2, który mógł dość szybko przerodzić się w ogromną bitwę pancerną. Intymność wojny, w której ta seria była świetna, aby ją przedstawić, jest tutaj bardziej szczegółowa niż kiedykolwiek mogliśmy sobie wyobrazić. Z przerażająco realistycznymi animacjami walka rozgrywa się na znacznie jaśniejszym, bardziej kolorowym tle Włoch i Afryki Północnej. Nowoczesna technologia pozwoliła Company of Heroes 3 naprawdę wzmocnić efekt zniszczeń spowodowanym ostrzałem artyleryjskim lub atakiem pancernym.
Przejechanie czołgiem przez budynek może być dobrym sposobem na zniszczenie snajpera lub okopanych żołnierzy. Wiele oddziałów piechoty może teraz włamywać się do budynków obsadzonych przez jednostki wroga, wyważając drzwi oraz wrzucając granat przed szturmem. Dzięki temu możemy grać bardziej agresywnie w starciach piechoty z piechotą, co w moim odczuciu jest świetne. Pozwala to uniknąć sytuacji, w której zbieraliśmy żołnierzy dookoła budynku, aby wystrzelali w określonym czasie przeciwników. A gdy to się nie udawało, musieliśmy wzywać posiłki w postaci czołgów i innych silnych jednostek, aby ich wykurzyć. Teraz przebiega to zdecydowanie szybciej.
We're ready. Get going and mind the clutch. Stop mucking about.
Walka pojazdami nie została jednak całkowicie pominięta. Czołgi oprócz przedniego i tylnego pancerza mają także pancerz boczny, co sprawia, że pojedynki czołgów są o wiele bardziej skomplikowane i ciekawsze. Udało mi się wyeliminować czołgi z początku tekstu, o których mówiłem, że zaatakowały moich żołnierzy kilkoma pospiesznie rozstawionymi lekkimi pojazdami, upewniając się, że cały czas stoi do nich przodem, który jest lepiej wzmocniony. Pauza taktyczna pozwala zamrozić rozgrywkę w trybie dla jednego gracza i wydać szereg rozkazów swoim jednostkom, które po wznowieniu rozgrywki zostaną wykonane najlepiej jak tylko potrafią. Ta funkcja nie będzie dostępna w trybie wieloosobowym. Myślę, że ta możliwość pauzy będzie jak najbardziej udana, niż miałbym powiększać mapę co chwilę i gasić to nowe pożary, które dzieją się na mapie.